Siemanko kochani, dzisiaj sobie lecimy kopać. Oczywiście <laughs> wszystko jest sprawdzone, detektor naładowany, więc czemu by nie skorzystać i polatamy, no nie? No i tutaj jest właśnie miejscówka, wróciłem na tą miejscówkę. Jeszcze raz przejdę ten cały okop, bo bardzo mnie ciekawi, że wychodzi tyle amunicji, tyle, yy, tyle łusek z Mausera, z wszystkiego. Dlatego może coś tam jeszcze być. No a teraz wleciała nam pokryweczka, naprawdę dość stara. I co? Ja szukam dalej, widzimy się przy kolejnych fantach. A kochani, z takiej dziury, zobaczcie, cała tubka jakiegoś starego kremu, trochę to obczyściłem, ale nie widać żadnej daty, nic. Zobaczymy na podsumowaniu, bardziej spróbuję obczyścić. Dobra, szukam dalej. Zobacz, zobaczcie mordeczki. Już naprawdę skorygowana patelnia. Pewnie jakaś, no stara to ona na pewno jest. Jestem przy tym miejscu, gdzie wychodzą te łuski, więc, więc zobaczymy, co jeszcze wyjdzie fajnego. No ale ciekawe, nie? Jest jakaś stara patelnia i to naprawdę stara. I co, lecimy dalej. Tak, kochani, pierwsza łuseczka. Strzelona oczywiście. I co, ja szukam dalej. Ale jakby to nie było, gdybym łuski nie znalazł, no ale jest. Dobra, lecimy dalej z temacikiem, zobaczymy, co nam powpada. No i druga łuseczka, kochani. Proszę bardzo, same łuski z Mausera znowu wylatują. No tutaj się musiało dziać, no. Dobra, ja szukam dalej. No i tak, trzecia łuska. Proszę bardzo, same łuski z Mausera wychodzą w obrębie tego lasu. Dobra, ja szukam dalej. I zobaczymy, co jeszcze wpadnie. Taka, kochani, znajdka. Nie wiem, co to jest, z takiego dziurska. Jestem tutaj z powrotem, gdzie jest ten okop. No i co? Skupiam się tylko dzisiaj tutaj. Jak na razie, bo powychodziło znowu trochę łusek, czegoś. Znowu coś innego wyszło, coś takiego. Nie wiem, co to jest. No i tyle. Dobra, ja szukam dalej. Jak coś będzie, to wam pokażę. Jak widać, pogoda jest fajna. Można polatać. Dobra, to do następnej znajdy. Kochani, kolejna łuska.
Oczywiście Mauser. Co mogę powiedzieć? Ogólnie to miejsce zapewne ma swoją potężną historię, no. Jakby nie było, cały czas wychodzą jakieś łuski, kawałki czegoś, widzicie jakieś stare patelnie, kawałki jakichś yy, garków zakopanych. Czyli tutaj żołnierze sto procent się osiadywali. Dlatego jest ten okop i tu dochodziło do potężnych pewnie starć. No ale co, ja szukam dalej. Jak coś będzie fajnego, pokażę. A pogoda, jak sami widzicie, przepiękna. Dobra, to do zara. Kochani, z takiej dziury, słuchajcie, pierwsze sreberko, nie? Piękne. Nie widać tak. Pierwszy pierścionek, zobaczcie. Elegancki, jest w ogóle, on jest w ogóle coś tam ma nabite, ale na podsumowanie będziemy czyścić. Jest na sto procent srebrny.
Tak to wygląda, nie wiem, czy to jest jakaś plomba, czy co to może być. Na podsumowaniu to troszkę obczyszczę i wam wszystko pokażę. No ale jak widać, na tym polu cały czas coś wychodzi. Na okrągło są jakieś sygnały i to mnie cieszy. Dobra, ja lecę dalej, zobaczymy, co będzie. Tak, kochani, kolejny fancik. Takie coś. Ala srebrne, no ale to srebro na pewno nie jest. Z jakimiś dziurami. Nie wiem, co to jest. Dobra, chowam, na podsumowaniu pokażę, ja lecę dalej. Cieplutko, fajnie, można pochodzić jeszcze chwilę. Kolejna znajdka, coś takiego. Nie wiem, czy to jest srebrne, czy to nie jest srebrne. Ale jak widać, nie mam pojęcia, co to może być. Jest to całe. No dobra, szukamy dalej. Pogoda piękna, możemy... Tak, mordki, teraz wyskoczyło nam coś takiego. Oczywiście przypominam, że szukam na polu, na którym była kiedyś osada średniowieczna. Została ona spalona i tak dalej. Kupę, kupę lat temu, nie? To jest pozwole-, na pozwolenie ogólnie mojego kolegi, bo to jest jego pole, więc pozwoli mi tutaj szukać. No i wychodzą różne rzeczy. Właśnie tu na tym polu też wyskoczyła ta monetka. Dobra, jak ktoś będzie miał jakąś identyfikację, umiał zrobić z różnych tam, no to możecie pisać, a ja lecę dalej. Tak, kochani, kolejna znajdka, słuchajcie, kawałek z jakiejś figurki, to jest na sto procent, bo tu są zdobienia. No i widzicie, tutaj wychodzą cały czas różne yy, rzeczy takie średniowieczne praktycznie, ze względu na to, że ta osada była średniowieczna, ona została spalona raz yy, z ludźmi, którzy tutaj przebywali, ze względu na jakąś epidemię, która tam kiedyś trwała i ją po prostu ich tam wymordowali ponoć.
Tak, ten, tymi ogólnie szlakami tam dalej przejeżdżały też jakieś, to tam dalej jest też zamek taki opuszczony. Przejeżdżały różne konwoje z różnymi rzeczami, wozili, z tego co czytałem. No to mogą być różne fanty, no jak na razie widzicie, wpadają, ja się na tym nie znam, na pewno coś to jest z czegoś. I tyle, dobra, słuchajcie, ja szukam dalej. Pogoda fajna, jeszcze trochę poszukam i zobaczymy, co będzie. Dobra, mordeczki, słuchajcie, ja już kończę, więc tak. Tam w lesie u mnie wyszła mi stara porcelanowa jakaś pokrywka, dwa, cztery, sześć łusek, krem tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Myślałem, że to jest srebro, to nie jest srebro, jest to aluminium, ale również dość ciekawa znajdka z jakimś grawerem. Na tym polu, gdzie jest ta osada była, wychodzą takie mniejsze rzeczy. Jak widzicie, to są z tej osady. Proszę bardzo. Tu wyszedł tam jakiś guzik, również dość stary. No i tutaj coś takiego, nie wiem co to jest. Przypomina sreberko. No i dość spory kawałek czegoś takiego. Również przypomina sreberko. Więc tak, tutaj mamy licznik. Nie wiem co to jest za licznik, szczerze wam powiem. Pierwszy raz się spotkałem z czymś takim. Tak to wygląda. No i co, to będzie na tyle, kochani. Byłem w lesie dwie i pół godzinki. Fantów trochę wpadło. I co? Widzimy się przy następnym odcinku. Pogoda fajna, serdeczne pozdro dla wszystkich. Trzymajcie się i do następnego. Elo.